Istnieje fundusz kontrolujący ogromne bogactwo, dziewięć tysięcy międzynarodowych firm nieruchomości w najbardziej pożądanych lokalizacjach oraz udziały w krajach i firmach, na których wciąż nalicza odsetki. Co gorsza, fundusz ten kontrolowany jest przez jeden naród. Czy to Chiny, czy Stany Zjednoczone Ameryki, a może kraj z pięć przecinek pięć milionów ludzi i dużą ilością śniegu? Dokładnie, mówimy o Norwegii. W dzisiejszym odcinku The Infographics Show zbadamy, jak ten mały skandynawski kraj kontroluje świat, niezauważalnie to robiąc. Norwegia jest znana jako jedno z najbardziej zamożnych, demokratycznych i szczęśliwych miejsc na świecie, zapewniające obywatelom wysoką jakość życia. Jak do tego doszło i jak to pozwala jej kontrolować świat? W połowie lat dziewiętnastych Norwegia kwitła, ciesząc się stabilnością i silną gospodarką, co utrzymywało przez prawie sto pięćdziesiąt lat od końca wojen napoleońskich, z jednym małym wyjątkiem podczas drugiej wojny światowej. Pod koniec dziewiętnastego wieku Norwegia miała zdrowy przemysł drzewny i rybny oraz rozpoczęła się szybka industrializacja. Ale coś stało się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, co na zawsze zmieniło bieg historii tego kraju. Firmy naftowe na świecie podejrzewały, że norweski szelf kontynentalny może skrywać cenne złoża ropy naftowej. Esso odkryło ropę na złożu Balder w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku roku, ale eksploatacja okazała się nieopłacalna. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku roku, podczas eksploracji innego fragmentu szelfu, Phillips Petroleum otrzymało wcześniejszy prezent świąteczny. Ropa. Pierwszy to nie była zwykła ropa. Odkrycie Ekofisk okazało się jednym z największych morskich złóż ropy naftowej w historii. piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku roku rozpoczęto wiercenia, ale jak bardzo to rzeczywiście przyniesie korzyści Norwegii? Czyżby Phillips nie zabrałby większości zysków? Nie tak szybko. Zanim Norwegia udzieliła jakichkolwiek pozwoleń na wiercenie, jej szef państwa, Einar Gerhardsen, poczynił genialny ruch. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku ogłosił, że rząd norweski ma suwerenność nad norweską szelfem kontynentalnym. To oznaczało, że wszelkie naturalne zasoby tam znalezione należały do państwa, a nie zagranicznych firm. Norwegowie ewidentnie popierali jego decyzję, gdyż został wybrany na premiera kraju czterokrotnie, co czyni go najdłużej urzędującym liderem Norwegii nie będącym monarchą. Zagraniczne firmy wciąż miały zachęty do inwestowania i rozwijania pól naftowych. Nadal zabieraliby do domu około połowę zysków z ogromnych zasobów ropy Norwegii, tylko nie całość. Aby kontrolować swoje zasoby, Norwegia stworzyła Narodowe Przedsiębiorstwo Energetyczne Statoil, obecnie znane jako Equinor. Rząd nadal posiada sześćdziesiąt procent udziałów w firmie, zapewniając Norwegii, a nie zagranicznym korporacjom, kontrolę nad jej ogromnymi rezerwami ropy i innymi źródłami energii, w tym węglowodorami.
Norwegia poprzez Statoil zapewniła państwu pięćdziesięcioprocentowy udział w każdej licencji produkcyjnej przyznawanej firmom naftowym. Dlaczego tylko dyrektorzy spółka ogólna i British Petroleum powinni czerpać zyski z zasobów Norwegii? Rząd norweski zadbał o to, aby w przypadku wydobycia ropy nie tylko zagraniczne korporacje się bogaciły, ale także sama Norwegia, a co za tym idzie, Norwegowie. To prowadzi nas do obecnej pozycji Norwegii jako cichej potęgi, tajnego kontrolera i inwestora w wielu częściach świata. Chociaż Equinor przeszedł zmiany, takie jak częściowa prywatyzacja i bezpośrednie inwestowanie rządu w rozwój pól naftowych, w zamian za udział w zyskach, jedno pozostaje niezmienne – ropa nadal przynosi Norwegii ogromne pieniądze. Ile pytasz? Na dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego norweski fundusz suwerenny wynosił około dwadzieścia bilionów koron, czyli jeden i osiem bilionów dolarów, dla kraju o populacji pięć i pół miliona ludzi. Dla porównania Stany Zjednoczone Ameryki zarobiły ok dwieście czterdzieści cztery miliardy dolarów na ropie w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku R, ale mają też sześćdziesiąt jeden razy większą populację niż Norwegia. Norweski rząd podjął znowu bardzo mądrą decyzję. Nie chcieli być poddani niestabilnym wzlotom i upadkom, które mogą powodować w gospodarce zależność od jednego surowca, jakim jest ropa. Nie chcieli również paść ofiarą klątwy zasobów, problemu, który dotyka wiele krajów, w których odkrywa się cenne metale i zasoby. Klątwa zasobów to tendencja bogatych w zasoby narodów do wpadania w polityczną niestabilność, nierówności ekonomiczne, korupcję, a nawet bezpośrednio w ubóstwo. Dzieje się tak, gdy zyski tworzą oligarchię, koncentrując bogactwo w rękach elity, gdy korupcja rządowa eroduje demokrację i prowadzi do rządów autorytarnych lub gdy zagraniczne wyzyskiwanie wyczerpuje zasoby kraju na korzyść zewnętrzną. A czasami narody doświadczają najgorszego scenariusza, cierpiąc jednocześnie na wszystkie trzy problemy. Norwegia miała jednak atut, który chciała wykorzystać do przejęcia kontroli nad firmami na świecie. Była już dość bogatym krajem, a co więcej miała już bardzo silną demokrację. Norwegia opracowała skuteczne metody łagodzenia wpływu wahań cen ropy na gospodarkę, co uczyniło ją jednym z najbogatszych krajów świata. Rządowy Fundusz Emerytalny. Może brzmi to jak biurokratyczna organizacja, która wypłaca emerytury seniorom, ale jest to tak naprawdę jedna z najbogatszych i jednocześnie najinteligentniej prowadzonych operacji, jakie świat kiedykolwiek znał. Rządowy Fundusz Emerytalny jest podzielony na dwie jednostki. Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny i Rządowy Fundusz Emerytalny Norwegia. Ten drugi zajmuje się głównie krajowymi inwestycjami w duże norweskie firmy i funkcjonuje trochę jak Narodowy Fundusz Ubezpieczeń. Ale Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny, inaczej znany jako Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny, to tam Norwegia posiada prawdziwą moc, ponieważ jest to największy inwestor na świecie. Fundusz rzadko posiada większościowy udział w firmach, ale ma niewielki udział w co najmniej dziewięciu tysiącach najważniejszych międzynarodowych korporacji.
Funduszem zarządza bank centralny, Norges Bank. Ministerstwo Finansów tworzy strategię inwestycyjną, podczas gdy norweski parlament stworzył ramy dla inwestycji i bada potencjalne zmiany w tych ramach. Ale na koniec dnia fundusz jest własnością ludzi z Norwegii, a ci ludzie siedzą na kopalni złota, a raczej na kopalni ropy. Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny jest tak duży, że posiada około jeden przecinek pięć procent akcji międzynarodowych firm, ale to nie tylko kwestia akcji. siedemdziesiąt procent wartości funduszu inwestuje się w globalne akcje, dwadzieścia pięć procent w obligacje, a resztę w nieruchomości i infrastrukturę energetyczną. Niektóre z największych inwestycji to Microsoft na poziomie czterdziestu jeden miliardów, Apple na poziomie trzydziestu pięciu miliardów dolarów i trzydzieści cztery miliardów dolarów, ale to dopiero początek. Fundusz posiada także znaczne udziały w Eli Lilly and Company, J P Morgan Chase, ExxonMobil, Alphabet, firma macierzysta Google, Amazon, Meta, Tesla i Taiwan Semiconductor Manufacturing oraz innych. Nie tylko to, ale fundusz osiąga lepsze wyniki niż kiedykolwiek. Strategiczne inwestycje i rosyjska inwazja na Ukrainę, która podniosła ceny gazu, pozwoliły mu podwoić wartość między dwa tysiące dziewiętnastego roku a dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rokiem. Norweski Fundusz Majątkowy generuje teraz roczny zwrot na poziomie około sześć przecinek trzy procent, co czyni go lepszym w inwestycjach niż większość funduszy hedgingowych z Wall Street, które w latach dwutysięcznych średnio przynosiły roczny zwrot na poziomie pięciu procent. Obecnie wartość norweskiego funduszu majątkowego przekłada się na trzysta dwadzieścia jeden tysięcy dolarów na każdą osobę, w tym dzieci mieszkające w Norwegii. Norwegia nie jest biernym inwestorem, który niczym emerytowany dyrektor generalny na jachcie jedynie obserwuje wzrost wartości akcji. Jest dumna z aktywnego udziału w spotkaniach inwestorów, głosowaniach i wpływania na politykę korporacyjną. Według Uniwersytetu Tufts jest uznawana za jeden z najbardziej przejrzystych i najlepiej zarządzanych funduszy suwerennych na świecie. A Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny zapewnia przestrzeganie swoich zasad, głosując zgodnie z nimi na radach akcjonariuszy. Więc dlaczego Fundusz Suwerenny Norwegii nie jest na pierwszych stronach gazet, jak na przykład fundusze Kuwejtu czy Arabii Saudyjskiej? Przecież przyćmiewa on inne, bardziej eksponowane fundusze, takie jak katarski, wart pięćset dwadzieścia sześć miliardów dolarów, a nawet chiński, wart tylko jeden i trzy piąte biliona w porównaniu do norweskiego, wartego jeden i osiem dziesiątych biliona. Jednym z powodów może być większa przejrzystość inwestycji Norwegii. Fundusz publikuje informacje o wartości swojego portfela, firmach, w które inwestuje, procentach kapitału i prawach głosu, które posiada w każdej konkretnej firmie, a więc nie ma tajemniczych, nieprzejrzystych, czasami wątpliwych cech, które są znane z innych funduszy suwerennych, co oznacza, że przyciąga mniej spekulacji i szaleństwa mediów, pomimo swojego ogromnego wpływu.
Innym powodem jest zaufanie. W odróżnieniu od innych funduszy suwerennych, norweski fundusz jest postrzegany jako aktywista z dobrych powodów. Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny jest zarządzany przez Radę, która stale przegląda inwestycje, aby upewnić się, że nie naruszają one własnych wytycznych etycznych dotyczących zrównoważonego rozwoju i praw człowieka. Jak widać na przykładzie wspomnianych dużych inwestycji w akcje korporacyjne, ta wytyczna nie prowadzi do w pełni etycznych inwestycji. Inwestowanie w ogromne korporacje jest niezwykle trudne. Norwegia jest jednak bardziej wymagająca niż większość krajów, jeśli chodzi o swoje finanse. Przykładowo w dwa tysiące dziesiątym roku roku zarząd funduszu podjął decyzję o wykluczeniu siedemnastu firm tytoniowych z potencjalnych inwestycji ze względu na ich skrajnie negatywny i ewidentny wpływ na zdrowie publiczne. Toyotę sprzedają sztangi śmierci i to nie jest fajne. Rio Tinto zostało wykluczone w dwa tysiące ósmym roku po kilku niepokojących incydentach w swojej przeszłości, w tym zrzuceniu miliarda ton odpadów górniczych do rzek w Papui Nowej Gwinei. Wynikiem było całkowicie zanieczyszczona woda i ziemia, czego miejscowi na pewno nie chcieli. Walmart został wykluczony w dwa tysiące szóstym roku za systematyczne łamanie praw człowieka, co wielu klientów, którzy widzieli ból w oczach przeciętnego powitalnego w Walmart, zawsze przypuszczali. Walmart nie zbudował wizerunku etycznej firmy przez łamanie praw dotyczących pracy dzieci, zdrowia i bezpieczeństwa, blokowanie związków zawodowych i dyskryminację płacową kobiet. Firmy takie jak Lockheed Martin są również wykluczone z listy za produkcję broni jądrowej, podobnie jak Boeing za produkcję broni jądrowej. Niektóre z tych firm, takie jak Walmart i Rio Tinto, zostały przywrócone do funduszu dekadę później, po rzekomej zmianie warunków pracy i ponownej ocenie przez fundusz. Norweski fundusz uważa, że przestrzegając swoich wytycznych, może również promować lepsze zarządzanie korporacyjne, przejrzystość i bardziej etyczne praktyki w firmach liczących na jego inwestycje. I fundusz jest aktywny. Według danych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny głosował na ponad jedenaście tysięcy zgromadzeń akcjonariuszy, głosując w tempie dziewięćdziesiąt siedem procent. Fundusz, poza obecnością na walnych zgromadzeniach akcjonariuszy, zorganizował także oddzielnie trzy tysiące trzysta spotkań z firmami, w które zainwestował, aby omówić kwestie budzące niepokój lub wymagające zmian. Dotyczyło to kwestii takich jak posiadanie przez członków zarządu wiedzy branżowej, co nie jest oczywiste w dzisiejszym świecie korporacji, niezależność od dyrektorów generalnych oraz szanowanie środowiska i praw człowieka. Biorąc pod uwagę, że nadal inwestuje w Exxon, wygląda na to, że Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny nie zawsze dostaje to, czego chce, ale jeśli czasami próbuje, może skłonić zarządy wykonawcze do poważnego traktowania swoich obaw.
Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny działa jednak dość proaktywnie. Fundusz publikuje dokumenty stanowiskowe, wyjaśniając sposób przyszłego głosowania i wysyłając jasny komunikat do spółek, w które zainwestował, co będzie wspierane, a co nie. Zachowaj się odpowiednio. Społeczeństwo nie zwraca dużo uwagi na Fundusz Norwegii, ponieważ jego stanowiska są zgodne z powszechnym rozsądkiem. Jeden z dokumentów funduszu twierdził, że prezesi nie powinni dostawać premii na podstawie krótkoterminowych, sztucznie zawyżonych wyników. Nagrody powinny zależeć od długoterminowego tworzenia wartości i zrównoważonego rozwoju. To stanowisko, które większość może z łatwością poprzeć. Norwegia ma też nadmierny wpływ w innych dziedzinach, głównie z powodu dynamicznie rozwijającego się sektora energetycznego. Szczególnie po konflikcie rosyjsko-ukraińskim Norwegia jest największym eksporterem energii do Europy. Jednakże rozważa ograniczenie ilości eksportu do Unia Europejska. Wzrost zysków Norwegii z powodu rosnącego popytu na ropę po zaostrzeniu konfliktów międzynarodowych to drażliwy temat. Niektórzy oskarżają kraj o czerpanie zysków z wojny, chociaż Norwegia stanowczo zaprzecza tym oskarżeniom. Trzeba przyznać, że niewiele można zrobić na to, że niestabilność na świecie zwykle podnosi ceny ropy naftowej. Norwegia jest czwartym na świecie eksporterem gazu ziemnego. Wraz ze wzrostem napięć między Zachodem a Rosją, szczególnie między Unią Europejską a Rosją, prawdopodobieństwo zwiększenia zależności kontynentu od Norwegii jest duże. Flota statków tego kraju jest czwarta na świecie pod względem wartości. Norwegia również używa swojego funduszu, aby karać narody łamiące prawo międzynarodowe, wywierając w ten sposób wpływ na konflikty. Po inwazji Rosji na Ukrainę norweski premier ogłosił, że Krajowy Fundusz Majątkowy sprzeda swoje rosyjskie aktywa. Przed wojną fundusz miał udziały w czterdziestu siedmiu rosyjskich firmach i obligacjach rządowych o łącznej wartości dwa przecinek osiem miliarda złotych w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku. Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny był jednym z największych udziałowców w Sberbanku, dużym rosyjskim instytucie finansowym, a także w gigantach energetycznych Gazprom i Lukoil. Wycofanie się z rosyjskich aktywów przyczyniło się do gwałtownego spadku tamtejszego rynku giełdowego i osłabienia gospodarki. Norwegia używa swoich funduszy, by podważać branżę ropy naftowej, na której się opiera. Jednym z celów Norwegii na przyszłość jest redukcja emisji i promowanie wdrażania zielonej energii. Norwegia przyjęła stanowisko, że zmiana klimatu stanowi teraz znaczne ryzyko finansowe, oprócz wyzwań środowiskowych opisywanych przez naukowców, i musi być jakoś rozwiązana. Chociaż mogłoby to podważyć jedną z czołowych branż Norwegii, jest to częściowo powód, dla którego fundusz został stworzony w pierwszej kolejności, aby zyski z ropy i gazu mogły być przechwytywane i inwestowane w przyszłość kraju bez konieczności ciągłego polegania Norwegii na ropie, aby utrzymać się na powierzchni.
Przejście było stopniowe, ale stałe. W dwa tysiące szesnastym roku roku Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny zaapelował do parlamentu o zgodę na wykluczenie firm skoncentrowanych na produkcji węgla z jego inwestycji. W dwa tysiące siedemnastym roku roku fundusz oświadczył, że usunie około trzydzieści pięć miliardów akcji naftowych i gazowych ze swojego portfela. To przyniosło funduszowi podwójne korzyści, ponieważ Norwegia nie chciała być narażona na gwałtowne wahania cen ropy i gazu, jak również potencjalne trwałe spadki cen. W dwa tysiące osiemnastym roku roku fundusz wykluczył firmy, które czerpią znaczne zyski z produkcji energii z węgla. W kolejnym roku Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny stwierdził, że firmy, które tylko poszukują i produkują ropę i gaz, również muszą odejść. Pomimo wszystko fundusz wciąż mocno inwestuje w Exxon, firmę najbardziej znaną z wylania jedenastu milionów galonów ropy do alaskańskich wód w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku roku. W rzeczywistości fundusz spotkał się z krytyką wielu osób za pozostanie zainwestowanym w firmy, które ogólnie wpływają negatywnie na środowisko. Jednak niektórzy twierdzą, że norweski fundusz suwerenny próbuje zmieniać rzeczy od wewnątrz, co pokazały jego głosowania na spotkaniach ExxonMobil i Chevron w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny głosował przeciwko propozycjom zarządu o ponownym wyborze Chief Executive Officer firmy na przewodniczącego zarządu, trzymając się swojego przekonania, że te dwie role powinny być podzielone. Cel: zapobieganie skupieniu zbyt dużej władzy i wpływów w rękach jednej osoby. W odniesieniu do celów klimatycznych fundusz poparł propozycje akcjonariuszy, które wymagały od Chevron i ExxonMobil ustalenia średnioterminowych celów redukcji emisji gazów cieplarnianych z zakresu Scope trzy. Uważa, że amerykańskie firmy energetyczne ustępują europejskim, jak British Petroleum i Shell, w kwestii wyznaczania konkretnych celów redukcji emisji. Być może dlatego inwestycje w akcje funduszu są skierowane głównie na europejskie firmy. Uniwersytet Tufts dokładnie przeanalizował fundusz w dwa tysiące czternastym roku i stwierdził, że Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny to europejski fundusz dla Europy. Fundusz podjął świadomą decyzję o preferowaniu inwestycji w europejskie kraje i karaniu udziałów w północnoamerykańskich, szczególnie amerykańskich firmach. Możliwe też, że europejskie firmy po prostu częściej stosują się do wytycznych Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny odnośnie akceptowalnego zachowania korporacyjnego. Często chcą przyciągnąć inwestycje z funduszu. Jednocześnie muszą przestrzegać przepisów Unii Europejskiej, które już wymuszają surowsze standardy zarządzania korporacyjnego i etyki.
To może sygnalizować firmom na całym świecie, że jeśli chcą przyciągnąć uwagę największego na świecie suwerennego funduszu majątkowego, ich zarządzanie powinno być zgodne z wytycznymi Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny. W ten sposób Fundusz Norwegii sprawuje pewną formę miękkiej siły. Ponadto szalone bogactwo funduszu i wysoki zwrot z inwestycji służą również jako przykład, że inwestycje kierowane pewnym podstawowym poziomem etyki i zrównoważonego rozwoju mogą nadal być niesamowicie dochodowe. Pamiętasz obligacje, o których wcześniej rozmawialiśmy? siedem i pół procent norweskiego funduszu, Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny, czyli sto trzydzieści sześć miliardów dolarów, jest zainwestowane w amerykańskie obligacje rządowe, co stanowi największe posiadanie funduszu w jakiejkolwiek obligacji. To może brzmieć nieistotnie, ale posiadanie przez Norwegię obligacji rządowych może sprawić, że kraje na całym świecie będą traktować jej przesłanie poważniej. Ponieważ dyrektor generalny Funduszu Bogactwa Suwerennego, Nikolaj Tongin, coraz bardziej niepokoi się rosnącym poziomem długu publicznego i ostrzega kraje, że nie robią wystarczająco dużo, aby go zredukować, jeśli Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny grozi wyprzedażą obligacji, może to wywrzeć presję na niektóre kraje, aby zrobiły więcej. Norweski Fundusz Bogactwa Suwerennego nie wykazuje oznak spowolnienia zwrotów z inwestycji ani utraty siły. Dzięki mądrym inwestycjom w dobrze prosperujące akcje technologiczne, Rządowy Fundusz Emerytalny Globalny osiągnął osiemnaście procent zwrot z kapitału własnego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku roku. Ogólnie rzecz biorąc, fundusz zyskał właściwie dziewięćdziesiąt pięć i pół miliarda dolarów na wartości tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wartość tylko jego rocznego zwrotu umieszcza go w czołowej dziesiątce funduszy emerytalnych w Stany Zjednoczone Ameryki, a poza tym w funduszu znajduje się nieco poniżej dwóch bilionów dolarów. Wpływ norweskiego Funduszu Majątku Narodowego na korporacje i rządy na świecie prawdopodobnie wzrośnie. Co to oznacza dla biznesu i jak bardzo rzeczywiście wpłynie to na bieg świata, pozostaje do zobaczenia. Norwegia posiada ogromne bogactwo. Co najbardziej Cię zaskoczyło? Napisz w komentarzu poniżej. Tymczasem sprawdź, dlaczego Monako jest takie bogate, albo kliknij w to wideo.